Ja pochodzę z Warmii. Kiedyś mówiłem, że na Warmii bardzo cwane osoby mieszkają. Cofam to wszystko. Ostatnio, naprawdę, przepraszam, ale cofam. Był włam na stację benzynową ostatnio na moim osiedlu. Wpadł typ z pistoletem gazowym, wymierzył tam do pani ekspedientki i zażądał hot doga. Czaicie taką sytuację, że on mierzy do niej i mówi: dawaj k***a hot doga. A ona tak, ale przepraszam, dawaj, zamknij ryj, dawaj hot doga. Rozumiesz? Ale ona, przepraszam, zamknij ryj, a ona, ale z jakim sosem? Mnie interesuje, go złapali w ogóle, dostał wyrok za napad z bronią w ręku, 12 lat od siatki za hot doga. I mnie interesuje, czy on zdążył go zjeść, z jakim sosem i czy w więzieniu ma ksywę paruwa. To jest.
Pomieszkujemy w Berlinie i to jest dla mnie ogromny problem, bo ja nigdy nie wiem, co odpowiadać na pytanie, jak się mieszka w Berlinie, Jacek. Mówię, nie wiem, no jest na pewno większa różnorodność i w ogóle prawo mi się wydaje jest bardziej takie ludzkie. Na przykład 8 marca Dzień Kobiet Międzynarodowy to jest w Berlinie dzień oficjalnie wolny od pracy, po prostu święto. No i to jest niesamowita sprawa, że tak blisko Polski jest miejsce, w którym kobieta jest stawiana na równi z króliczkiem wielkanocnym chociażby.
Ja jestem z Koszalina, ale kiedyś miałem taki epizod, a mianowicie mogłem wyjechać do Nowego Jorku. Z rodziną żeśmy się przenieśli na moment. Ale pojechałem tam do Stanów i tam po prostu było coś strasznego, a nie wiedziałem, że tak jakby ludzie żyją, słuchajcie, zabawki nie były z drewna, <laughs> były piękne. To był ogromny przeskok i mnie zapisali nawet do szkoły. Ja poszedłem tam do szkoły i ja byłem w szoku, bo u nas do szkoły chodziły dzieci, a tam gangsterzy. Ja nie mogłem uwierzyć, co tam się dzieje. Ja przychodzę w tych sandałach i mówię, to jest tragedia. Ja potem wracam po takim ciężkim dniu z tej szkoły, w tych sandałkach, idę taki zmęczony. Mówię, no to jest pierwszy dzień mnie już koniec. I stoję przy przejściu dla pieszych, czekam na zielone i patrzę, a obok podjechał chłopak na wózku i miał nowiutkie Jordany na nogach. A mówię, po co ci te Jordany? O ile ładniej byś w tych moich sandałkach wyglądał.
Można powiedzieć też, że jestem z Trójmiasta, bo jestem z województwa podlaskiego. I tam mamy trzy zamieszkałe miasta. To jest Białystok, Łomża, Suwałki. Prawda? I chciałabym opowiedzieć wam o takiej historii właśnie, którą widziałam w Łomży, bo widziałam, jak taka para sobie szła. Łączyła ich być może miłość, a być może dziecko, bo pani prowadziła wózek i tak nie mogła sobie poradzić na wertepach i mówi do tego swojego partnera, może byś mi pomógł. A on mówi, a jak ja prowadzę, to ciebie nie proszę.
Kocham swoją rodzinę, raz na jakiś czas, bardzo rzadki, jak odwiedzam swoje miasto rodzinne. I to jest, miasto się nazywa Koszalin i to nie jest jakieś tam, to nie jest metropolia, prawda, ale też nie jest malutkie, to nie jest malutka mieścina, to jest 100 tysięcy mieszkańców i tylko jest problem w Koszalinie z popularnymi aplikacjami, które ułatwiają życie ludziom w innych miastach. Na przykład, nie wiem, no na Uberze jeździ jeden typ, na Tinderze też jest jeden typ. No to jest ten sam typ w ogóle, prezydent Koszalina. <laughs>